Dobry wieczór Państwu. Witamy na pierwszym premierowym spotkaniu z naszą autorką Magdaleną Kanoniak vel Radzka, właściwie Wam znaną.
Witam Was serdecznie, w ogóle dużo Was jest. Cieszę się, bo bałam się, że przyjdą <laughs> trzy osoby. Ania Rudzielec i ja.
Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na relację z premier książki. Jak widzicie, za mną regał, a za nim Radzka radzi Tobie dobrze w tym wiele sztuk. Jesteśmy właśnie w Empiku we wrocławskiej Renomie. Za chwilę zacznie się to spotkanie, dlatego że jest krótko po godzinie 17. Mamy jeszcze chwilkę, dlatego najpierw powiem Wam, co mam dzisiaj na sobie, a potem już lecimy na spotkanie autorskie. Dzisiaj mam na sobie oczywiście spódnicę od Emunique, dlatego że to są moje ulubione spódnice i chciałam dzisiaj czuć się dobrze we własnej skórze i wiedzieć, że będę dobrze wyglądać. No i oczywiście padło na spódnicę, wybór padł na spódnicę od Emunique. To jest nowa spódnica, która tutaj została dla mnie specjalnie przez Emunique uszyta właśnie na tę imprezę. Ona jest taka trochę w klimacie sycylijskim, trochę Dolce & Gabbana i ogólnie całość mojego stroju jest taka trochę w klimacie właśnie Dolce & Gabbana i chciałam, żeby ta spódnica była głównym elementem, żeby tylko ją było widać, stąd reszta jest czarna. Do tego mam zwykły top z H&M-u z taką koroneczką, żeby tutaj był taki element trochę właśnie sexy, trochę Dolce & Gabbana. Znowu to powtórzę, ale dzisiejszy look właśnie w tym stylu miał być. Na to koszula tutaj luźno przewiązana, ta koszula jest taka luźnawa, ale właśnie chciałam ten efekt uzyskać troszkę dekoltu, ale właśnie żebym tutaj jednak miała linię ramion zbudowaną, także koszula z H&M-u, top z H&M-u, do tego jeszcze szpilki wygodne lakierowane z bajla, tutaj do retro kształtu tej spódnicy bardzo ładnie pasują. No i jeszcze do tego czerwone usta i warkocz dobierany, zapleciony wokoło głowy, również ta fryzura mi tutaj tę całą stylizację idealnie dopełnia, ale jak już powiedziałam, główne skrzypce gra tutaj spódnica. Także ja wyglądam w ten sposób, a my już lecimy. Jestem bardzo ciekawa, denerwuję się, jestem trochę podekscytowana. Nie wiem, ile z Was przyjdzie, nie wiem, co tu się będzie działo. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Trzymam za siebie kciuki. Także lecimy, zapraszam Was na premierę mojej książki Radzka radzi Tobie dobrze w tym. Chodźcie. Takie pytanie ciężkie. Czym dla mnie jest ta książka? Wydaje mi się, że jest spełnieniem marzeń. I to jest w ogóle... To jest niesamowite uczucie, słuchajcie. Każdemu polecam. Każdemu polecam uczucie, kiedy spełniają się wasze marzenia, bo wtedy brakuje słów, wtedy człowiek się budzi z uśmiechem od ucha do ucha, wtedy na tych filmach jestem szczęśliwa i potem dostaję dziwne pytania, czy czasem nie jestem w ciąży, że tak się uśmiecham. <laughs> Nie, nic z tych rzeczy. A to po prostu jest spełnienie marzeń i bardzo się cieszę, że to się udało i wydaje mi się cały czas, że to jeszcze do mnie nie trafia. Tak, spełnieniem marzeń, tak.
Cała ty.
Dla wszystkich kobiet, ale przede wszystkim dla moich widzek, bo to im chcę dać to, co jest w książce. Im chcę dać coś od siebie, bo dzięki nim ta książka też powstała, dzięki wam ta książka powstała, bo po pierwsze byłyście inspiracją, po drugie, gdyby nie to, że bardzo wiele z was mnie ogląda, to wydawnictwo by mi tego nie zaproponowało po prostu, nie przyszłoby do mnie z propozycją, także dla moich widzek przede wszystkim, ale również dla wszystkich innych kobiet i takich modą zainteresowanych, i takich, które chcą swoją przygodę z modą rozpocząć, albo takich, które na przykład gdzieś tam się gubią w gąszczu porad, nie wiedzą, jak się ubierać. To jest też książka dla każdej osoby, nie tylko dla takiej, która się interesuje modą. Ja tam mówię bardzo prostym językiem, bardzo takim zrozumiałym, bo chcę, żeby każdy, kto sięgnął po tę książkę, mógł ją zrozumieć. Co więcej, ta książka jest też fajnym, może być właściwie fajną podstawą dla osób, które chcą być stylistami i które się interesują ogólnie modą i stylizacją osobistą, bo myślę, że bardzo wiele można się z tej książki nauczyć również tego. Nawet jedna z bliskich mi osób po przeczytaniu tej książki powiedziała: no teraz to będzie wysyp stylistów, jak już tą twoją książkę wszyscy zaczną czytać. Ja mówię, a co, jest taka dobra, ale nie powiem wam, co odpowiedziała. <laughs> Ale w każdym razie, jeżeli chcecie, myślicie o tym, żeby gdzieś tam związać swoją przyszłość z modą, to również myślę, że z tej książki będziecie mogły się bardzo wiele nauczyć. Mogli też. Nie mogę dyskryminować panów, bo dostaję non-stop komentarze i wiadomości, dlaczego ja mówię tylko do babek. Bo oglądają mnie też faceci. To jest dobre pytanie. Właściwie mogłam się na nie wcześniej przygotować, bo wiadomo, że ono padnie, ale jak już przerobimy tu, to następnym razem będę miała spokój. W sensie będę już wiedziała, co powiedzieć. W mojej książce jest na przykład świetny rozdział, który się nazywa Mity. I tego typu opcji nie widziałam nigdzie, w żadnej książce, gdzie ja obalam mity typu na przykład, że czarny wyszczupla, tak? Bo jak ja słyszę już ten suchar, to mnie normalnie krew zalewa. Że na przykład pod białą bluzkę biały stanik. Jak ja już widzę potem te białe staniki w tych bankach przebijające spod tych białych bluzek, to też mam po prostu ochotę zawsze dać dobrą radę, ale siedzę cicho. I albo że na przykład sukienkę, tak, że paski poszerzają, kolejny po prostu kolejna bzdura. I tam są w tej książce takie rzeczy, których ja nie widziałam nigdzie indziej, a uważam, że one są potrzebne i też je właśnie wprowadziłam. Także to jest na pewno coś, czego nigdzie nie znajdziecie. O. I to jest taki globalny wniosek. To są, powiem też do was, dziewczyny, wasze kompleksy. I to, co każda z was myśli o swoim ciele. Bo na ogół przychodzą do mnie dziewczyny, które mają piękne sylwetki, są ślicznymi, fajnymi dziewczynami i każda z nich ma jakiś taki problem, gdzie gdybym ja na tą sylwetkę spojrzała, to bym w życiu nie pomyślała, że to jest problem. Piszą do mnie dziewczyny, na przykład przesyłają mi swoje zdjęcia, bo ja mam takie grube i brzydkie nogi, a ja tu widzę nogi od szyi do ziemi, 1,80 m, prawie modelka. I ja mówię, kurczę, podpisuję, czy ty sobie robisz ze mnie jaja? Czy chcesz mnie wpędzić w kompleksy?
I po prostu zawsze. I teraz tutaj jest też między nami Antonina, czyli jedna z dziewczyn, którą ubierałam, nie wiem gdzie, teraz szukam, ale nie gdzieś jest. Ubierałam w akcji Radzka radzi w Cuprum Arena. I tam naprawdę na początku, zawsze na tym spotkaniu pierwszym, kiedy myśmy się mierzyły, to zawsze były jakieś problemy, a ja zawsze powtarzałam to samo. No co ty mówisz? No co ty mówisz? Przecież jest super, masz piękne to, masz piękne nogi, masz piękny biust, masz piękną talię, masz w ogóle piękną sylwetkę, jesteś wysoka, to jest twój atut. A dziewczyny tak patrzyły na mnie, patrzą i tak często jest, że babki patrzą, patrzą i po prostu nie wierzą. Jakby jakaś kosmita do nich coś mówił. I nagle się okazuje, że nagle na przykład dostaję potem maile, wiadomości i telefony z podziękowaniami, że ja dzięki tobie spojrzałam na siebie inaczej, ja nigdy nie wiedziałam, że ja mam takie piękne nogi. A ja mówię, jak to jest możliwe? Że ty żyjesz 30 lat i ty nie wiesz, że ty masz takie piękne nogi. Ale wydaje mi się, że to jest też, to mnie zawsze dziwi, nie wkurza mnie to, tylko mnie to dziwi i na ogół zawsze właśnie zaczynamy od takiej terapii, żeby faktycznie podkreślić swoje mocne strony, których zawsze jest dużo więcej niż mankamenty. A czy niż potem zabieram się za ukrywanie mankamentów, ale zawsze tych pozytywnych rzeczy jest naprawdę przynajmniej 70-80%. I to właśnie mnie to dziwi, że zawsze dziewczyny mają aż takie kurcze problemy. Tak, ale rzadko. Wolę kobiety. Boże, jak to brzmi. Słucham? Nie, myślę, że nie będzie książki dla panów. Myślę, że się nie czuję tak dobrze w tym temacie, bo ja lubię się zajmować rzeczami, które... Znaczy, też nie bez powodu nie ma prawie w ogóle stylówek męskich u mnie, bo ja się nie czuję w tym dobrze, a ja się lubię zajmować tym, w czym ja się czuję dobrze, bo wiem, że akurat kobietom jestem w stanie mocno pomóc, a z facetami wolę nie eksperymentować, bo poza tym panowie są niecierpliwi, szybko się wkurzają, nie lubią chodzić po sklepach, więc to jest ciężki temat. I myślę, że Michał Kędziora, Mr. Vintage, sobie całkiem nieźle daje radę z tym i jemu zostawię to.